Kij z drzewa biriba, metalowa struna i pudło rezonansowe to birimbao, czyli prymitywny instrument, którym zagrzewali się do boju brazylijscy niewolnicy walczący o wolność i lepsze jutro. Pokrzepieni duchowo opracowali niecodzienną sztukę walki capoeirę.
Historia capoeira sięga niemal 400 lat, jeszcze do czasów niewolnictwa, kiedy to capoeira była zakazana i w ogóle wszelkie formy takiej aktywności sztuki walki były zakazane wśród tych społeczności właśnie niewolników. I pod przykrywką tańca, pod przykrywką właśnie instrumentów ci panowie, którzy panowali nad tymi niewolnikami, nie rozpoznawali tych ruchów, a w ten właśnie sposób markowano kopnięcia, uderzenia capoeira.
Nierzadko w ten sposób udawało się walecznym Brazylijczykom opuścić plantacje swoich panów i uciec do dżungli, gdzie zakładali własne osady. Teraz tę nietypową sztukę walki można zacząć uprawiać już w wieku 6 lat.
I w każdym wieku tak naprawdę można dołączyć do grupy, zważywszy na to, że przychodzą różne osoby, jedni z przygotowaniem kondycyjnym, drudzy zupełnie bez. Dlatego każdy trening zawiera rozgrzewkę, zawiera ćwiczenia przygotowujące i każdy może się naprawdę w bezpieczny sposób tej capoeira nauczyć.
Być może fanów brazylijskiej sztuki walki niebawem przybędzie w Gliwicach, gdzie za sprawą loterii Copacabany w Centrum Handlowym Forum można było w ostatnią sobotę podziwiać pokazy mistrzów tej dziedziny walki. Każdy, kto weźmie udział w loterii, ma szansę zobaczyć także brazylijski taniec w odsłonie subtelniejszej, za sprawą wycieczki na karnawał do Rio de Janeiro, która jest główną nagrodą w organizowanej przez Forum zabawie.